Witam wszystkich serdecznie. Mamy 17 marzec, godzina chyba 9:20, 30 gdzieś. I tak to wszystko wygląda dzisiaj. I są pożytki, bo nie wiem, czy będzie widać, masa pszczół jest z pyłkiem. Wszędzie, gdzie się zobaczy, ich jest masa. Ale one mają odwłoki, aż niektóre tak jakby przezroczyste. Masa pszczół. Czyli wierzba nie tylko kwitnie, ale i nektaruje. Jak okiem sięgniemy, to z telefonu to nie zrobi, ale jak jest wszędzie, ich jest wszędzie pełno. Tutaj po trawie wszędzie pełno pszczół jest. O, widać, jak one opadają, są tak ciężkie. I tak to, kochani, wygląda. Pszczółki latają, ale na pewno się ochłodzi jeszcze, bo to jest wcześnie, to jest niemożliwe, żeby tak od razu dobrze było. I tak to mamy. Jedna, jedyna radość, jaka nam pozostała przy tych pszczółkach. Zasuwają biedaki jak mogą. One się tam nie boją koronawirusa, bo nie mają tej świadomości, że ich cokolwiek czeka. Sama radość. Sama radość, jak ślimaki pięknie grają. Do umrzyków zaglądłem. No pszczół jest prawie półtora korpusu. Chyba, nie chcę skłamać, ale cztery, gdzieś 4,5 ramki zwykłe wielkopolskie. Jest czerwiu, ale już krytego. I być może jak było chłodno, być może one najwcześniej podjęły intensywne czerwienie i obsiadywały ten czerw. Tak myślę, bo jedzenia mają dosyć, pierzgi tam mają dosyć, a już jest dopływ świeżego pyłku, to także nie ma sensu żadnych suplementów nawet podawać, bo to, co jest naturalne, czy nektar, czy pyłki, to tego nic nie jest w stanie zastąpić. To tyle. Cieszcie się muchami, oderwijcie się od złych myśli i pozdrawiam was wszystkich serdecznie. Krzysiek.